Elo moto, kłaniam się niziutko, my znowu nad morzem z Aneczką. Aneczka foty cpyka. Jesteśmy tym razem w Dawlish. Jest dość klimatycznie, nie powiem, że nie, aczkolwiek pogoda nie urywa dupy, bo jest tylko jakieś 23-4 stopnie, a do tego jest delikatny wiatr, taki nieprzyjemny, chłodny wiaterek. No ale myślę, że coś z tego zrobimy. Tak, dobrze widzisz, to był browar. Piję browara. Jestem na redukcji, ale piję browara. Jak się to ma? Bo ogólnie powtarzałem nieraz, że alkohol szkodzi. Alkohol na pewno w żadnym stopniu nie pomaga, nie przyczynia się do zachowania fajnej, wysportowanej fit sylwetki z niskim, w miarę niskim poziomie tkanki tłuszczowej. Mianowicie ogólnie wszystko wklepałem w Fitness Pala. Jeden browar, jeden taki strongbow to tylko 255 kalorii. Także zastąpię sobie to po prostu, wrzucę tego browara w zamian za jakiekolwiek węglowodany czy też tłuszcze. Po prostu kalorie to kalorie, jeśli chodzi o kompozycję ciała, nie zrobi to żadnego problemu. Ewentualny taki jedyny prawdopodobny minus tego wszystkiego to będzie to po prostu, że mogę być wieczorkiem trochę bardziej głodny, niżeli bym sobie zjadł te 255 kalorii w jakiejś postaci bardziej sytej, typu ryż, chleb czy cokolwiek innego, ziemniory. I ogólnie jeśli chodzi o alkohol, to nigdy nie zastąpiamy go, nigdy nie zastąpiamy białka alkoholem. Można wrzucić węglowodany albo tłuszcze z diety i wrzucić sobie browarka, czy tam dwa, jak ktoś chce, ale nigdy nie białko. Białko jest must, musi być w diecie wliczone. Druga sprawa jest taka, że nie każdy potrafi wypić jeden browarek i odpuścić. Są nawet tacy, którzy twierdzą, że jedno piwo to mit. Problem natomiast się pojawia wtedy, kiedy ogólnie przesadzamy z materiałem. Bo jeśli ogólnie rozkminisz kalorykę browara, jeden około plus minus 250 kalorii. Ale jeśli walniesz 4, robi się już tysiak.
Większość z nas ma jakieś zapotrzebowanie między 2,5-3,5 tysiąca. Jeśli wypijasz 4 browary dziennie, to jest 1000 kalorii. Jeśli 1000 kalorii, powiedzmy z Twojego zapotrzebowania około 3000, jeśli 1000 kalorii dostarczasz z browarów, 1/3 Twojej kaloryczności dziennej pochodzi nie dość, że z czegoś pitnego, to mało tak naprawdę zdrowego, no to ogólnie z Twoją sylwetką będą się pojawiać problemy. Problemy natury takie, że będziesz łapał pewnie więcej wody niż powinieneś tak naprawdę. A po drugie, browar jest to pusta kaloria. Nie ma w sobie praktycznie nic. Może delikatnie przegiąłem pałę, mówiąc, że nie ma w sobie nic kompletnie, bo ma jakieś tam witaminy i minerały. Poniekąd, jakby się człowiek chciał kłócić, to nawet można powiedzieć, że jest dość dobrym izotonikiem, aczkolwiek tutaj mam na myśli raczej nadużywanie napoi alkoholowych, aniżeli spożywanie jednego czy tam dwóch piwek okazjonalnie. Nie ma błonnika, nie syci, a powoduje większe gastro. Więc problem się pojawia wtedy, kiedy ogólnie pijemy za dużo, bo też będziemy jeść za dużo.
5, 4, 3, 2.
Ja.
Ale patrz, nawet tutaj są na tej, na
Wszędzie zielono, dosłownie masakra.
Pewnie ktoś zbiera, albo się
W Anglii ogólnie dni takie suche się zrobiły ostatnio, dlatego wszędzie są odpływy, wszystkie poziomy różnych zbiorników wodnych są uszczuplone. Myślę, że jak tak jeszcze będzie z tydzień, dwa, to się może zrobić bardzo ciężka sytuacja, jeśli chodzi o ogólnie wodę. Bo jeśli nie wiecie, to ja pracuję w biznesie wodnym tutaj w UK i co nieco pojęcie mam. W momencie, kiedy zbiorniki wodne się uszczuplają, a nie ubywa w ogóle popytu na wodę, bo ludzie cały czas będą spożywać wodę, co by się nie działo, woda jest potrzebna do kąpieli, do robienia herbaty, do picia, bla, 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 do wszystkiego. W momencie, kiedy jest mniej wody dostarczanej, a spożycie wody jest na tym samym poziomie, pojawiają się problemy. Ona tam poszła. Po co ona tam poszła? W związku z tym, że jesteśmy parą, ja też muszę iść, mimo iż nie chcę. Zaraz się pewnie i będzie po mnie. Wciul z moim obdartym kolanem, skręconą kostką, ale jak aparat zniszczę, Będzie kaplica. Będziesz mi nowy kupować.
Na pewno!
Kontynuując temat wody i alkoholu, alkohol sprawia, że się odwadniamy. To pierwsza sprawa. Druga sprawa natomiast jest taka, że jeśli chodzi o alkohol, musi on zostać zmetabolizowany przez wątrobę. Wątroba jest odpowiedzialna za jego procesowanie. W momencie, kiedy wątroba procesuje alkohol, nie procesuje pozostałych prowiantów, wszystkiego innego, co zjadłeś, bo jest zajęta usuwaniem toksyn z organizmu. Co to jest?
Nie wiem, chyba jakaś meduza.
Yo! Co to jest? Nie dotykaj ty. To może być żywe, czy nie? To jest jakieś stworzenie ogólnie.
Ale jakie duże, nie?
No.
Patrz w porównaniu do mojej ręki.
No. Meksyk. To jest druga. Lol. Ciekawe, co to jest? Może być? Jak to się nazywa? To jest to, co możecie poparzyć?
Nie wiem, tak mi się wydaje. Ale mega wielkie.
Mexico. Kontynuując temat, ogólnie w momencie, kiedy jesteśmy po pierwsze odwodnieni, po drugie wiemy, że mega łatwo jest przekroczyć swoją kalorykę, jeśli chodzi o alkohol. Po trzecie, w momencie, kiedy się zachlasz ogólnie i to pochlasz tak grubo, że na następny się dzień budzisz taki zmięty, boli cię baniak, po prostu nie chce się żyć. Na bank odpuścisz sobie też trening, dodatkowo pewnie zjesz jakieś śmieciowe żarcie, byleby szybko, byleby smacznie, byleby to miało cukier, trochę tłuszczu, typu pizza, McDonald's, coś słodkiego jeszcze po tym, żeby sobie zapić jakąś pepsiawką, czy coś w tym stylu, żeby ogólnie kaca wyleczyć. Tak naprawdę niby nic złego, bo to jeden weekend, raz na jakiś czas można zapić, tak?
No niby, ale z drugiej strony, jeśli się nad tym zastanowimy, to cały rok ma 52 tygodnie. Większość osób ogólnie cały czas do tej pory ćwiczy grupę mięśniową, daną grupę mięśniową tylko raz w tygodniu. Załóżmy, że zapijesz tam raz, drugi, trzeci, czwarty może podczas roku. To z 52 tygodni w roku zrobisz 52 razy klatkę piersiową, 52 razy plecy zrobisz, 52 razy łapy zrobisz, bla, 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 and so on. W momencie, kiedy zapijasz, ogólnie tracisz weekend, jesteś jakiś tydzień w plecy, do tego roczny twój volume, czyli twoja objętość treningowa się skraca i to diametralnie. Według mnie po prostu nie jest to tego warte. Jedna, druga, trzecia, piąta, dziesiąta impreza i tak naprawdę zamiast robić progres 52-tygodniowy, robimy progres 40-tygodniowy, a każdy wiadomo, że chce jak najszybsze wyniki. Także następnym razem, kiedy postawisz tą flaszeczkę na stół, to się zastanów, czy na pewno chcesz to robić. Będziesz pływać? Ja osobiście jestem typowym gadem. Ja lubię ciepełko. Do morza nie mam zamiaru wchodzić. Gdybym miał mój cały wywód ogólnie na temat alkoholu podsumować w 3 punktach, powiedziałbym tak. Po pierwsze, alkohol na pewno nie pomaga, a może szkodzić i szkodzi. Po drugie, alkohol odwadnia i wypłukuje dość sporą dawkę mikroelementów i ogólnie negatywnie wpływa na twoje samopoczucie. A po trzecie i chyba najważniejsze, to jest sprawa ta, gdzie ogólnie opuszczasz treningi, odpuszczasz dietę i ogólnie regresujesz, jeśli chodzi o twój progres. Nie robisz progresu maksymalnego, nie robisz progresu optymalnego, tylko robisz taki progres, no, o, bo jakiś tam jest. To, co ci mogę, przyjacielu, przyjaciółko, polecić, to to, że wszystko jest dla ludzi, aczkolwiek z umiarem. To by było na tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę. Widzimy się następnym razem. Kto jest w porządku, daje łapę na dole. Kto jest nowy, subskrybuje, jeśli mogę prosić. Wszystkiego najlepszego. Widzimy się next time. Yo!